Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj w Literackim Rzeszowie moim i Państwa gościem są dwie niezwykłe kobiety. Angelika i Emilia Winiarska, mama i córka, albo też córka i mama. Obie piszą, ale nie tylko. Witam Was bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witamy Panią i Państwa.
Prawdę mówiąc, to nie wiem, od której z Was zacząć, ale może zacznę od Ciebie, Emilko. Dlaczego? Dlatego, że kiedy poznałyśmy się, to najpierw usłyszałam o Tobie. A usłyszałam w tym znaczeniu, że pięknie grałaś. Powiedz mi, od jak dawna w ogóle zajmujesz się muzyką?
Grę na fortepianie rozpoczęłam około 7 lat temu, natomiast śpiewam właściwie odkąd pamiętam. Nie było takiego momentu, w którym zdecydowałam, że no zacznę to robić i po prostu zaczęłam, tylko gdzieś tam samo się to ukształtowało we mnie i ta pasja się stworzyła. Natomiast połączenie śpiewu i gry mniej więcej w wieku 13 lat, kiedy napisałam pierwszy utwór i tekst, to wtedy zaczęłam łączyć te dwie pasje i tworzyć takie wspólne dzieło.
Ale powiedz mi, jak napisałaś swój pierwszy utwór, był taki moment, że mogłaś go publicznie przedstawić? Jak to było? Mamo?
Pierwszy utwór instrumentalny na pewno przedstawiałaś w szkole, prawda?
W szkole, tak.
Tak, bo gdzieś tam pojawiało się nam nagranie na Facebooku we wspomnieniach, więc to na pewno. Natomiast ten utwór z tekstem chyba nie ujrzał światła dziennego.
No, on chyba był w szufladzie przez około 2 lata i dopiero później został jakoś przedstawiony.
Tak. Mhm.
Pamiętasz te emocje, które ci towarzyszyły w tamtym czasie? Przecież byłaś bardzo młodziutką osobą. Dalej jesteś, ale wtedy byłaś jeszcze młodszą.
Mhm.
No, wydaje mi się, że był to jakiś taki moment, kiedy bardziej się zajęłam tą pasją i towarzyszyły mi właśnie takie pozytywne emocje i stwierdziłam, że no, chciałabym się podzielić z kimś tą wiarą w siebie i właśnie o tym jest ten pierwszy utwór.
A powiedz mi, jak koleżanki, koledzy się odnieśli do tego? Bo rozumiem, że tak samotnie wyruszyłaś w tą twórczą drogę, czy niekoniecznie?
No, z początku myślę, że samotnie i długo nikt nie wiedział o tej piosence.
Czyli ukrywałaś się, mama ją ukrywała. No nieładnie.
Nie, absolutnie.
Myślę, że właśnie było tak, że mama też później zachęciła do tego, żeby to pokazać i dodała mi takiej odwagi, żeby to nie zostało w szufladzie na jeszcze dłuższy czas.
Mhm. Angelika, powiedz mi, Emilka tak od takiego bąbla gdzieś tam przejawiała takie artystyczne zapędy?
Oj, tak, tak. Od malutkiego jak najbardziej. Zajmowała się czymkolwiek, co było związane ze sztuką, z artyzmem, nie wiem, z muzyką, z poezją.
Mhm.
Pracowała rączkami niesamowicie dużo i szybko. Ona wyszywała, ona kleiła, ona robiła krywulki, z papieru tworzyła przeróżne rzeczy przestrzenne. Były to bębny, były to pianino na przykład zrobiła sama, tak, z kartonu, z papieru zwijając kartki. Każda karteczka stanowiła jeden klawisz.
Aha.
Czarne klawisze też były pomalowane kredką, także było bardzo,
Tak, to był pierwszy instrument.
Pamiętasz to?
Pamiętam.
tak, było bardzo dużo pracy przy tym i mamy zdjęcie pamiątkowe, dlatego myślę, że do końca życia tego nie zapomnimy. Ona miała wtedy kilka, no nie wiem, 7 lat.
No, mogło tak być.
Mogłaś tak gdzieś pewno mieć. No i ten instrument stał długi czas w pokoju i na sam początek grała na tym instrumencie.
Czy już wtedy myślałaś o niej, że, znaczy jak patrzyłaś na tą swoją córeczkę, taką malutką, taką śliczną i przyszła ci do głowy taka myśl, że no może z niej będzie artystka, muzyk?
To znaczy, no ja byłam przekonana, że na pewno artystka będzie, tylko nie wiedziałam, w którym kierunku pójdzie.
Mhm.
Bo zbyt wiele różnych rzeczy robiła jak na taki młody wiek.
Mhm.
No też na zajęcia plastyczne chodziła, także naprawdę trudno było określić, co ona będzie w życiu robić. No chodziła na zajęcia muzyczne, z tego co pamiętam, najpierw na ognisko, później też, znaczy najpierw na klawisze, później na gitarę, ale ostatecznie została na klawiszach. Później zamarzyła o tym, żeby pójść do szkoły muzycznej. Tak też się stało. Uczęszczała do popołudniowej szkoły muzycznej w Krośnie, jeżdżąc z jednej szkoły do drugiej. No a później zdecydowała, że ona by chciała do szkoły średniej muzycznej iść, no ale po szkole...
Czyli to już była decyzja Emilii.
Tak, to była decyzja, tak, którą podjęłaś w klasie szóstej.
Tak, szóstej. Mhm.
W klasie szóstej.
No to bardzo ugruntowane poglądy co do swojej przyszłości.
Tak. Tak. I zdecydowała w klasie szóstej. No i teraz, będąc po szkole popołudniowej, trudno by było dostać się do szkoły średniej, bo zbyt mało materiału tam, prawda, się, więc trzeba było to jakoś nadgonić.
Mhm. Tak.
I chodząc do siódmej klasy, nadrabiała, można powiedzieć, nadganiała ten materiał, którego brakowało w szkole popołudniowej i przez ten rok zdała materiał z wiedzy muzycznej, z praktyki, właściwie no, z kilku lat. I dostała się do upragnionej szkoły średniej, ale w ósmej klasie. W ósmej klasie przenieśliśmy ją, ponieważ tak uznaliśmy, że będzie lepiej, że wskoczy rok wcześniej do tego towarzystwa, prawda, muzycznego i w ósmej klasie chodziła do szkoły podstawowej, a później już szkoła średnia jest do dzisiaj, drugi stopień, kontynuuje naukę.
Mhm. Cudownie. Zajmuje się tworzeniem opracowań nutowych i aranżacji znanych utworów muzycznych. Prawda?
Prawda.
Prawda. Powiedz mi, jak ty to robisz? Tak od strony technicznej, jak to się robi? Jak się opracowuje te nutowe utwory, aranżacje?
No myślę, że przy tym jest potrzebna trochę taka wiedza teoretyczna, po prostu na temat nut, na temat rytmu również.
Mhm.
I no też zajmuję się czymś takim, jeżeli podoba mi się jakiś utwór, który jest grany na przykład przez cały zespół i chciałabym z nim wystąpić, to przekładam to wyłącznie na pianino i jest to wersja bardziej taka akustyczna, czyli sam wokal i pianino. I to jest taka nowa aranżacja, prawda? Bo ludzie znają to razem z perkusją, razem z całym podkładem.
No właśnie, bo ja tutaj nie dodałam, proszę Państwa, że aranżacji znanych utworów muzycznych. <laughs> Brakło mi tego słowa. Czyli powstaje tak jakby zupełnie nowa treść muzyczna, mogę tak nazwać to?
No myślę, że tak, że po prostu coś nowego, nowa aranżacja,
W ten sposób.
Tak, odsłona.
odsłona, tak.
Mhm.
Odsłona zupełnie. Taka twoja wizja tego.
Mhm.
Okej, ale też komponujesz własną muzykę.
Tak, komponuję, piszę teksty i tworzę melodie, jako do piosenek po prostu śpiewanych i również granych przeze mnie oraz komponuję muzykę instrumentalną właśnie na fortepian jak na razie.
Mhm.
I no jest to zupełnie coś innego. Tutaj jest potrzebna ta wiedza teoretyczna, rytmika i też teoria muzyki czy harmonia. No i tą wiedzę staram się przekładać właśnie na te utwory później do grania.
A masz jakieś plany związane ze swoją karierą, takie, do których możesz się tutaj oficjalnie przyznać?
Mam wstępne plany, ponieważ chciałabym pójść na studia właśnie kompozytorskie i chciałabym iść w tym kierunku, natomiast w tej chwili nie wiem jeszcze, czy bardziej w muzykę klasyczną, czy bardziej w muzykę filmową.
Mhm. Komponujesz muzykę instrumentalną, piszesz teksty do tej swojej muzyki, prawda, żeby była piosenka, ale w ostatnim czasie ukazała się ta oto książeczka, w zasadzie tomik poezji, proszę Państwa. Początek pośród końców to jest twój debiutancki tomik poezji.
Zgadza się.
Czy pisanie tekstów do muzyki, którą ty komponujesz, a pisanie poezji to jest to samo, czy coś zupełnie innego?
Coś zupełnie innego. Natomiast myślę, że jedno trochę mnie pchnęło w tą stronę poezji, bo od tego zaczęłam i jako mniejsze dziecko pisałam teksty, które musiały być długie, miały zwrotki, refreny. Natomiast poezja jest czymś innym, ale też jest taki element, który łączy te dwie rzeczy, mianowicie szukanie rymów. I od zawsze po prostu, od lat już próbowałam szukać tych rymów i równocześnie to łączyć z sensem i przekazem tej piosenki, więc w poezji bardzo mi się to przydało.
Proszę Państwa, ja tak specjalnie dopytuję Emilkę tutaj, bo strasznie mi się podoba pisanie piosenek, tylko ja nie umiem. <laughs> I zawsze się zastanawiałam, jak to jest, że niektóre wiersze nadają się na piosenkę, a inne nie. No tutaj mogę Ciebie tak podpytać troszeczkę technicznie. Czyli mówisz, że rymy to taka podstawa do tego, żeby ta piosenka tak fajnie się układała?
No myślę, że jeszcze bardziej niż rymy to chodzi tutaj o taką ilość sylab, które by się zgadzały w danych linijkach.
Czyli musi być ten taki rytm, jak
Rytm.
No tak.
rytm, tak?
W wierszach też mamy rytm, ale jednak to jest coś innego, tak, niż w piosence.
Coś innego, bo ja piszę na przykład białe i takie zupełnie nierymowane, ale widzę, że twoje wiersze też są różne. Czyli potwierdza się chyba ta zasada, że jednak to, co piszesz jako teksty do swojej muzyki, to troszeczkę inaczej wygląda. Ja tak tylko rzucam okiem. A tutaj widzę różnej długości zwrotki, szerokości, różnej ilości, że tak powiem, słów. Powiedz mi, Emilko, jak to się stało, że w ogóle napisałaś ten tomik? Że się odważyłaś, bo ja wiem, że to wymaga odwagi. To nie jest takie proste. Co innego już byłaś w tym rytmie takim muzycznym, pisałaś, to jakoś ci przychodziło. Natomiast poezja jest taka bardzo osobista, takie mam przynajmniej wrażenie, że tam się umieszcza to wszystko, co w jakiś sposób nas, może nie to, że boli, ale tak bardzo prywatnie, bardzo intymnie zachwyca, w jakiś sposób nurtuje. I to nie jest łatwe, żeby to pokazać światu zewnętrznemu. Jak to u ciebie było?
No był taki moment, gdzie przeżywałam tam jakieś gorsze momenty i wtedy stwierdziłam, że muszę znaleźć coś, co mi po prostu pomoże. I zaczęłam wtedy pisać poezję. Po prostu pewnego wieczoru napisałam pierwszy wiersz i jeszcze tego samego wieczoru napisałam 4 kolejne i tak właściwie się zaczęło. Nie było takiego żadnego szczególnego wydarzenia, ani szczególnych inspiracji.
Mhm.
Bardziej kierowałam się sobą i tym, co jest w moim wnętrzu. I tak powstało po prostu 80 tych wierszy na przestrzeni około pół roku.
To sporo.
Tak, sporo, sporo.
A powiedz mi od strony technicznej, jak napiszesz wiersz, później wracasz do niego i poprawiasz go, czy po prostu już jest dobry taki, jaki jest?
Zdarza się, że poprawiam, ale zazwyczaj zostawiam go i czytam na następny dzień.
Mhm.
I zdarza się, żebym coś poprawiła, ale raczej staram się zostawiać tak, jak było, bo chciałabym po prostu szanować to, że wtedy czułam się tak i tak. I skoro tak napisałam, no to widocznie tak czułam i niech tak zostanie.
Mhm. To zadam Ci jeszcze jedno pytanie związane z poezją.
Potrafisz napisać wiersz na zawołanie? Znaczy na zamówienie ktoś sobie zażyczy, jakiś okolicznościowy, czy raczej nie?
Myślę, że mogłabym spróbować, aczkolwiek byłoby to duże wyzwanie, bo wiersze raczej powinny mieć w sobie emocje osoby piszącej.
Mhm. Mhm.
I tak, musiałabym poczuć dokładnie to samo, co ktoś, a to jest bardzo trudne.
Musiałabyś to poczuć.
I jednocześnie dać czytelnikom takie zrozumienie, żeby odebrał też w swojej interpretacji, ale równocześnie zrozumiał piszącego.
Dokładnie.
Ale tutaj jeszcze muszę dodać, że na przykład piosenkę na zamówienie jak najbardziej <laughs> może Emilia napisać, bo zdarzyło jej się napisać piosenkę o Iwoniczu.
Mhm.
Myślę, że jeszcze będzie można ją kiedyś usłyszeć.
Usłyszeć.
Tak.
No dobrze, to na chwileczkę dam Ci tutaj odpocząć. Teraz się zajmę mamą. Mama jest też poetką, proszę Państwa, ale nie tylko. Również dziennikarką, może nie pracującą obecnie w tym zawodzie, ale dziennikarką. I też masz za sobą kilka publikacji. Bardzo Cię proszę, pokaż może tak tutaj do kamery.
Tak, tutaj jest taka dla mnie najbardziej istotna publikacja, co prawda wydana już dosyć dawno temu. Tutaj chciałam właśnie powiedzieć, że kiedy Emilkę nosiłam pod sercem, to właśnie wtedy powstawały materiały do tej książeczki. I to jest książka o profesorze Stanisławie Pigoniu, który z Komborni wyruszył w świat. Autor z kolei tej książeczki, myślę, że tutaj znana jest dobrze ta publikacja. No, profesor Stanisław Pigoń, patron szkoły w Komborni, bardzo wielki humanista, historyk literatury, człowiek znany nie tylko w Polsce, ale i na świecie, więc bardzo zawsze inspirował mnie tymi swoimi działaniami. I jako młoda osoba bardzo dużo pisałam na jego temat. Do portali internetowych czy do lokalnej prasy. I druga publikacja też właściwie dotyczy szkoły w Komborni. Właściwie tak spontanicznie powstał pomysł. W szkole znajdowały się informacje, zapiski z XX, a nawet jeszcze z końca XIX wieku dotyczące historii szkoły, nauczycieli, którzy tam uczyli, takie różne fajne, ciekawe rzeczy i podjęłam się opracowania tego materiału i dzięki temu jest taka publikacja.
No dobrze, to jest publikacja, tak według mojej oceny, takiego cięższego kalibru, bo jak zapewne Państwo wiedzą, również się pisaniem zajmuję, ale zupełnie innej treści są moje książki.
Z takich publikacji przeszłaś do poezji, mogę tak powiedzieć. Kiedy ta poezja się w tobie objawiła?
To znaczy, właściwie to i poezja były tworzone jednocześnie, z tym, że to zostało opublikowane, a poezja sobie leżała w szufladzie.
W szufladzie, dokładnie.
Tak, jako młody człowiek zainspirowany różnymi zdarzeniami, czy to też dotyczyło obserwacji, otoczenia, prawda? Młody człowiek ma różne przemyślenia, zagwozdki, tak? I przelewa na papier swoje myśli. I tak sobie te wiersze w szufladzie leżały. No i myślę, że tutaj troszeczkę zmiana pracy, która nastąpiła 2 lata temu, zmiana otoczenia, spowodowały, że poczułam właśnie od nowa taką chęć pisania, chęć tworzenia. I właśnie sięgnęłam do tej poezji, która leżała w szufladzie i zaczęłam myśleć, no może by coś napisał jeszcze.
Powiedz mi taką rzecz. Tak pisałaś, pisałaś, odkładałaś te karteczki do szuflady, wracałaś do nich od czasu do czasu i one sobie tak jedna na drugą, jedna na drugą leżały, tak?
Nie. Leżały sobie, bardzo długo leżały i odpoczywały, a ja byłam zajęta zupełnie czymś innym w życiu, inną pracą w innej dziedzinie.
I odpoczywały. Okej. A kiedy zdecydowałaś się sięgnąć właśnie po te swoje zapiski, po tą swoją poezję? No, rozumiem, że odgrzebywałaś również te bardzo, bardzo, bardzo wiekowe już, prawda?
Tak, tak, zgadza się.
Co czułaś, czytając te swoje pierwsze, takie emocjonalne, podejrzewam?
No przede wszystkim wyjęłam je z szuflady wtedy, kiedy zaczęłam jeździć z Emilią na spotkania z Brzozowskim Uniwersytetem Ludowym. Bo to właśnie Emilia tam jako pierwsza zaczęła występować, jak pani zresztą też na początku wspomniała. No i tak słuchając poezji na tych spotkaniach, pomyślałam sobie, no może by wyjąć te z szuflady, może faktycznie mogłabym kiedyś je zaprezentować. No i po kilku spotkaniach zdecydowałam się to zrobić. No słyszałam kilka miłych słów <laughs> od kilku osób i pomyślałam sobie, dobrze, to w takim razie wstąpię też do uniwersytetu i spróbuję coś jeszcze stworzyć.
No właśnie, czyli jednak otoczenie jest bardzo ważne, może nie do tego, żeby pisać, bo piszemy, jak tutaj Państwo słyszą, i tak, i tak piszemy do tych szuflad naszych, ale żeby nabrać takiej odwagi, żeby zobaczyć, jak inni to robią i później zrobić ten pierwszy krok ku pokazaniu siebie, to jednak to otoczenie jest bardzo ważne.
Tak. Tak, jest bardzo ważne. I tutaj właśnie jeszcze wracając do osoby Stanisława Pigonia, kiedy wiadomo, pracuję w szkole, gdzie on jest patronem, no to nie sposób jest po prostu, <laughs> no nie da się ominąć tego tematu, tak?
Także ja bardzo się cieszę, że właśnie trafiłam z powrotem do tej szkoły, bo sama tam się kiedyś uczyłam i mogę, przynajmniej staram się pobudzić właśnie dzieci, młodzież do tego, żeby też zaczęli tworzyć. I staram się organizować konkursy właśnie związane z profesorem Stanisławem Piegoniem, gdzie dzieci nie tylko mogą wykazać się wiedzą o patronie, ale też rysują profesora Pigonia, też piszą o nim wiersze, które są prezentowane później na forum, recytują te wiersze, też piszą testy z wiedzy nie tylko o Pigoniu, ale również o miejscu jego zamieszkania, o tak zwanej Pigoniówce, o której można by było mówić i mówić, ale nie o tym dzisiaj. Także ja chciałam serdecznie pozdrowić całą szkołę podstawową w Komborni.
No dobrze, pięknie. Wiecie co, dziewczyny, tak patrzę na was i tak się zastanawiam. Mama pisze poezję, córka pisze poezję. Czy wy się wymieniacie tymi wierszami na zasadzie jedna drugiej, słuchaj, przeczytaj mój wiersz i powiedz, co o nim myślisz?
To znaczy, kiedy powstaje wiersz, to nie ma, że w tej samej <laughs> minucie, jak się to wiadomo udaje, bo nie zawsze jesteśmy w tym samym czasie w domu, to druga z nas go czyta.
Mhm.
Natomiast nie podejmujemy się dyskusji, oceny.
Dyskusji.
Każdy pisze to, co czuje, jak uważa i myślę, że to nie podlega dyskusji.
A czym dla was jest poezja? Emilka.
No myślę, że oddaniem siebie i też takim sposobem na połączenie się z ludźmi podobnymi do nas.
A dla ciebie?
No ja myślę, że przede wszystkim miejscem, gdzie można przelać swoje myśli, swoje uczucia. I właśnie przedtem zadała Pani jeszcze takie pytanie, co chciałam uzupełnić, jak wyjęłam te wiersze z szuflady, co wtedy czułam.
Mhm.
Otóż mogę powiedzieć tak krótko. Zastanawiałam się, czy na pewno to ja pisałam. Tak, bo młody człowiek zupełnie inaczej myśli, zupełnie inaczej postrzega świat. I naprawdę zastanawiałam się, czy to na pewno ja napisałam. No ale na pewno, bo nikt <laughs> więcej nie mógł tego włożyć do mojej szuflady.
A pamiętasz, kiedy czytasz te wiersze, te dawne wiersze, albo te całkiem niedawne, emocje, które ci wtedy towarzyszyły przy pisaniu, czy historię, która była tak jakby tłem do napisania tych wierszy?
W przypadku niektórych wierszy zdecydowanie tak. Przypominam sobie nawet te momenty lub takie obrazy, tak, które miałam przed oczami, które mnie zainspirowały do napisania. Zdecydowanie.
Czyli tak, bo rozumiem, że gdybym cię poprosiła o recytację któregoś z twoich wierszy z pamięci, to pewnie byłby problem, prawda?
Tak, zazwyczaj tak jest.
Ale te emocje, kiedy czytasz swój, emocje, które towarzyszyły przy tworzeniu, To jest tak czasami jak taka klisza odbita od jakiejś rzeczywistości.
Tak, tak. I odbija się i naprawdę można wrócić pamięcią do tych zdarzeń.
U ciebie tak samo jest?
No, zazwyczaj tak, że pamiętam dzień albo okoliczności, w których napisałam dany wiersz i emocje zazwyczaj wracają wtedy, kiedy czytam to, co napisałam.
Mhm. Okej. Emilka, powiedz mi, czy mogłabyś przeczytać, masz jakiś ulubiony wiersz w tym swoim tomiku, który dla ciebie ma szczególne znaczenie? Czy one po prostu wszystkie mają dla ciebie?
No właśnie, ciężko by było wybrać jakiś taki ulubiony.
Dobrze, to może zagramy w taką ruletkę. Ja powiem numer strony, a ty <laughs> przeczytasz, dobrze?
Dobrze. Dobrze.
45.
Wiersz pod tytułem Potrzebuję. Pora przestać ukrywać, albo właśnie zacząć na dobre. Skończyć wypatrywać, albo znów gonić, aż pomrę. Potrzebuję czegoś, o czym wiem tylko ja. Ty też wiesz, ale to już chyba nie twoja rola. Przez to jedna mniej lub jedna więcej łza. Chcę, lecz nie mogę, to już nie moja wola. Potrzeba tak silna, że nie wystarczam już sobie. Chcę oddać pragnienie, nim zmieni się w fobię. Już nie wiem, z kim lepiej przegrywać, uznać za problem, czy to co zdobne. Pora w końcu przestać ukrywać, albo właśnie zacząć na dobre.
Pięknie. Interpretację pozostawiam Państwu, dlatego że każdy wiersz przemawia do każdego z nas indywidualnie. Powiedz mi jeszcze, Emilko, bo widzę, że tutaj masz płyty, to są płyty twoje, nagrane.
Tak.
Możesz coś o nich powiedzieć? 2, 3 zdania.
No to jest to płyta pod tytułem Barwy Życia. Była nagrana w styczniu. Właściwie utwory były pojedynczo nagrywane wcześniej, natomiast płyta została wydana w styczniu bieżącego roku. Jest na niej 11 utworów mojego autorstwa. Są tam moje teksty, moje melodie, moje opracowania na to. I wydaje mi się, że jest to taka pierwsza płyta, która była taką próbą wejścia w ten świat muzyczny pod względem właśnie grania i również wokalu. I aktualnie pracuję nad materiałem na kolejną płytę, która będzie zupełnie inna, więc to też jest taki sposób na szukanie siebie w tej muzyce.
No tak, bo to nie znaczy, że jeżeli coś zrobimy raz, to później będziemy w nieskończoność powielać.
Powtarzać to.
Nawet i w dojrzałym wieku ciągle się szuka tej swojej drogi, szczególnie jeżeli jest się na tej artystycznej <laughs> trasie. Angelika, kiedy twój pierwszy tomik?
Dobre pytanie.
Bardzo dobre.
To samo pytanie mi córka zadawała. Ja jednak odpowiedziałam, że na razie ty pierwsza, <laughs> ponieważ w Emilce jest tyle pomysłów, jest tyle możliwości, że uznałam, że to jest, myślę, dla osoby młodszej, młodej dużo ważniejsze. Także zobaczymy.
Gdzie można kupić Twoje płyty?
Na wszelkich koncertach, spotkaniach muzyczno-literackich oraz również na mediach, gdzie można mnie znaleźć pod imieniem i nazwiskiem. Raczej staram się odpisywać każdemu i wysyłam po prostu na prośbę.
Super. Więc gdyby Państwo chcieli, to ja tutaj zapraszam na profil Emilii Winiarskiej. Na pewno się Państwo z nią dogadacie. I tym oto takim pozytywnym chyba słowem zakończymy dzisiejszą rozmowę. Ja przypomnę tylko, że moim i Państwa gościem była Angelika i Emilia Winiarska. Dwie niezwykłe kobiety, co zresztą Państwo mogą sami ocenić. Poetki, muzyk, piosenkarka, dziennikarka, pisarka. No, cudownie. A przede wszystkim mama i córka. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Dziękuję Wam, żeście tutaj przyszły.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.